Starostwo Powiatu Tarnobrzeskiego podarowało bon w wysokości 2000 zł Domowi Dziecka w Skopaniu. Dyrekcja placówki postanowiła przeznaczyć pieniądze na stworzenie kompleksu basenów. Takie upały jak teraz aż zachęcają do kąpieli w basenie. Do tej pory wychowankowie Domu Dziecka w Skopaniu mogli jedynie o tym pomarzyć. Z pomocą w spełnieniu ich marzeń przyszło Starostwo Powiatu Tarnobrzeskiego, które z okazji Dnia Dziecka przekazało dyrekcji placówki czek o wartości 2000 zł.
Co roku w związku z Dniem Dziecka staramy się pomagać naszym placówkom, a więc Domowi Dziecka w Skopaniu, specjalnemu ośrodkowi szkolno-wychowawczemu w Grębowie, ponieważ są to ważne placówki, placówki dla dzieci. No i zależy nam na tym, żeby te placówki dobrze funkcjonowały. My, dając pieniądze, zostawiamy dyrekcji wybór. W poprzednich latach sobie kupili telewizor, jakieś komputery, więc myślę, że oni najlepiej wiedzą, co zakupić.
Wspólnie z koordynatorami podjęliśmy decyzję, że będzie to basen taki naprawdę wysoki standard, żeby był trwały, żeby tak naprawdę dzieciaki miały możliwość w tym okresie wakacyjnym z nadzieją, że będzie upalny, schłodzić się chociaż przez chwilę. A że mamy własną studnię, czyli woda po prostu nas praktycznie nie kosztuje, to możemy poszaleć.
Dyrekcja placówki nie poprzestała na zakupie jednego basenu i postanowiła stworzyć cały kompleks, z którego będą mogli korzystać wszyscy podopieczni.
Jest to tak zorganizowane, żeby każde dziecko, czy potrafi pływać, czy nie potrafi pływać, miało możliwość skorzystać ze schłodzenia się. Jeszcze planujemy zamontować taki spryskiwacz na basenie, to znaczy tutaj na boisku, żeby w te dni upalne rzeczywiście też chodzi o bezpieczeństwo dzieci przede wszystkim, żeby było schładzanie, żeby nie było po prostu przegrzewania organizmów.